Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, druga część o tym sterowniku z hulajnogi, dokładnie modelu D G M. Słuchajcie, tutaj historia jest taka, że sterownik po zalaniu, jakby ktoś nie wiedział, no i ciągle się świeci kontrolka z wykrzyknikiem, która informuje nas, że jest wciśnięty hamulec. Tutaj, w tym miejscu, jeden taki rezystor o oznaczeniu sześćset osiemdziesiąt jeden był totalnie uszkodzony. Wymieniłem go, słuchajcie. Przeszukałem wszystkie płytki, które miałem tam z różnych telewizorów i tak dalej. Każdy wie, o co chodzi, jeżeli coś tam ma do czynienia z tą elektroniką. I nie mogłem nigdzie znaleźć rezystora sześćset osiemdziesiąt jeden. Dopiero na takich płytkach, gdzie miałem jeszcze w pudełku od Arduino, znalazłem coś takiego. I słuchajcie, tutaj okazuje się, że ta płytka ma dwa rezystory o oznaczeniu sześćset osiemdziesiąt jeden, czyli dokładnie takie samo, jak jest tutaj na tym sterowniku. Są nawet dwa. Jeden wylutowałem z tej płyteczki, wlutowałem go do tego sterownika. No i co wam powiem? W poniedziałek ten sterownik oddam tej osobie, która mi go dała. No i dowiem się później, czy ten sterownik zaczął działać poprawnie, czy nie zaczął działać poprawnie. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok.
Czas zmienić podejście do mycia zębów.
No i co wam powiem? No tyle w temacie.
Sensodyny Nourish wzmacnia zawiera bioaktywne nadwrażliwości.
Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Ja nie mam wyświetlacza, to nawet nie mam jak tego sprawdzić.
Nową Sensodynę Nourish.
Ale jeżeli ten jeden rezystor powodował tą usterkę, to sami widzicie, jak taki błahy, malutki elemencik może sporo namieszać i unieruchomić nam hulajnogę. Dobra, to tyle. Mówię, dodam w opisie filmiku później, yy, czy ten sterownik ruszył, czy nie. I to na tym zakończę drugą część. Trzymajcie się, pozdrawiam.